Yo, siema, z tej strony Chrzanu Design i dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić bardzo łatwo miniaturkę na live. A więc pierwsze co robimy, to klikamy plik w Photoshopie i tutaj nowy. Możemy też użyć skrótu klawiszowego kontrol N. I tutaj e, wyświetlą nam się jakieś e, tutaj wymiary. Tutaj napiszmy sobie miniaturka na live. I tutaj ustawiamy sobie koniecznie wymiary tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Tutaj sobie rozdzielczość ustawię na trzysta, nie wiem czym to się różni, ale e, wolałabym to było po prostu mm, na trzysta. Ja w ogóle nie wiem, jaką ma wartość ta te, te siedemdziesiąt dwa, nie wiem. Ale dobrze, klikam OK. I teraz wpisujemy w Google, Google Grafika, Black Background i tutaj koniecznie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt lub ewentualnie, e, tysiąc dwieście dwa, znaczy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Ja sobie tak wybrałem, aby było Full H D, aby mnie nie oszukali. No tutaj robię, e, kopiuj obraz, znaczy tutaj jest mniejszy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. E, to niestety jest rozpikselowane, więc szukamy innego, jakiegoś fajniejszego. Dobra, jak będzie trzeba, to użyję tego. Kopiuj, kontrol V. I tutaj mamy, e, obraz o dobrych wymiarach, jaki chcemy. I tutaj sobie na czerwony zrobię dopasowania koloru, barwa i nasycenie. Tutaj sobie poskrolujemy trochę i zobaczymy. E, tak, e, tak, i tutaj sobie jeszcze dajmy kontrast, żeby tak ładnie wyglądało to, nie wiem. Ja sobie dam tutaj na minusie, bo jest za ciemno. Dobrze, klikam OK. I tutaj sobie trochę... Chwila. Trzeba tak. O, trzeba troszkę... Znaczy nie musicie, ale tak dla e, takiego wyglądu sobie to mm, przekręcimy. Klikamy kontrol T znowu. A nie, dobra. Nie musimy klikać tutaj kontrol T. Wchodzimy w filtry, rozmycie i poruszenie. Tutaj e, troszkę za mocno jest. E, więc niech będzie tak. I kolejny krok. Robimy, klikamy tutaj w T T, to, to są napisy. I tutaj mam na przykład biały kolor. No to tutaj akceptuję biały kolor. Tutaj wbijaj na przykład wbijaj napiszę.
I tutaj e, ewentualnie możecie użyć G F X packów, aby, bo w większości G F X packów właśnie są takie, e, wiem, że wbijaj, znaczy, że są specjalne layery tekstu, aby to wyglądało ładnie, ale ja w tym przypadku nie chcę tego używać. No to e, nie wiem, możemy też dać nałożenie gradientu, ale mi to jest niepotrzebne. E, w tym wypadku tylko obrys, chociaż go prawie nie widać, to warto. E, dobra, cień damy i to zmniejszymy. E, robimy skrót klawiszowy kontrol T. I tutaj, aby, patrzcie, bo jak będę zmniejszał tak, to mi się to zwiększa i w ogóle, a ja chcę mieć ładnie dopasowane. No to po prostu e, klikamy tutaj na zachowaj stosunek kątów. Klikamy w to. I teraz już to nam nie da tak e, tego tak dopasować. Dobrze. A więc mamy tutaj na przykład taki wbijaj i sobie to na przykład tutaj tak przekręcimy. E, tutaj łuk, chociaż nie aż taki duży, aby nie było. Tak. Nie, dobra, ja to, ja to się zmniejszę, bo to za mocno jest tutaj. O, tak. Wbijaj. Tutaj piszemy kolejne. Tutaj akurat e, po środku by wypadało jakiś gradient dodać, więc piszemy bo jest, bo jest na przykład. I tutaj mm, opcję mieszania. Dajemy, nie wiem, cokolwiek. Ja tutaj daję obrys jeszcze i nałożenie gradientu. Tutaj możecie sobie wybrać, jaki chcecie. Wy tutaj będziecie mieli e, na przykład do dyspozycji takie gradienty, ale ja mam więcej, ponieważ możecie sobie ściągnąć takie gradienty właśnie, więcej ich będziecie mieli. Ja sobie ściągnąłem, abym miał łatwiej. No i dobrze, tutaj biorę sobie o, takie. I tutaj teraz znowu kontrol T, skrót klawiszowy nam się zaznaczyło. I tutaj znowu klikamy to e, w wypadku, to znaczy tutaj. I znowu łuk dajemy. Albo nie wiem, coś innego, co nam się podoba. Tutaj troszkę o tak weźmiemy. Znowu kontrol T. I tutaj e, właśnie klikamy znowu e, ten znak. Tak robimy.
Już mamy tutaj zrobiony kolejny napis. Teraz robimy, bo jest stream. Teraz stream, st-, stram, stream, stream. No i, no i praktycznie to samo. Na chwilę mam kapsluka włączonego. Dobra, e, cień, obrys. I to tutaj teraz zmniejszamy lekko. Mniej więcej. E, klikamy znowu tutaj. I łuk. I teraz zróbmy to trochę tak na dół. By było, wiecie, na dół. Tutaj, aby to nie było tak, że to jest, że to będzie tutaj pod tym napisem, a to nad tym napisem, to zrobimy wszystko, aby było równo. No to w takim razie tutaj te wbijaj. Klikamy sobie i tutaj nam się pojawia, gdzie to jest. No to sobie to e, przytrzymujemy i tutaj tak przenosimy. Już mamy to nad tym. Ale wiecie co, przydałoby się jednak wyłączyć ten cień, albo go trochę zmniejszyć. Dobra, w tym tutaj e, wyłączymy. I tutaj mamy wszystko spoko. Teraz przytrzymujemy Shift, znaczy najpierw klikamy w to, w ten napis na górze. Shift. Teraz przytrzymujemy Shift. I ten ostatni napis, na niego klikamy i nam się zaznaczą trzy, e, nam się zaznaczy trzy napisy. Teraz resetuj styl warstwy i scal warstwy, aby wszystko stało się jednym napisem. Nie musimy tego e, tutaj pisać, że to wbijaj, bo jest stream. Nie musimy. Tutaj tak samo też nie musimy, że stream, tylko live. Ale ja wolę bardziej stream napisać. Każdy e, woli swoje. Ja wolę takie. No i tutaj dajmy jakieś strzałki, nie wiem. Mm, tutaj wpisujemy strzałki. Strzałki, nie wiem, do filmów. Strzałki do filmów. I tutaj szukamy jakichś strzałek. Szukamy, szukamy, szukamy. Chwila, wiecie co ja tutaj wpiszę? Strzałki. Strzałki YouTube. Strzałki do miniaturek. Nie wiem. O, dobra. Strzałki do miniaturek chyba tutaj powinno być. Wiem. Wyszukujemy to, co nam się podoba.
Ja tutaj muszę dalej szukać. Mm. Dobra. Kurde, gdzieś tu widziałem taką fajną strzałkę. Teraz strzał, strzałki, strzałki YouTube. Dajmy coś takiego. A, walić to. Wezmę coś takiego. I teraz kopiuj obraz. Tutaj Photoshop. Teraz to jakoś zmniejszymy. Tutaj też to klikamy. kontrol T i tutaj klikamy. Aby nam się to też nie zmniejszało, chyba że ktoś chce się bawić w właśnie takie w ogóle rzeczy, no to powodzenia. I tutaj e, są dwie opcje. Ta trudniejsza, musimy tutaj pozaznaczać i to potem utworzyć zaznaczenie i to wtedy wykleić stąd. A bardzo prosta, najprostsza chyba, to użycie magicznej gumki. Wy będziecie mieli tutaj zwykłą gumkę, ale przytrzymujecie tutaj lewym przyciskiem myszy i macie tutaj e, magiczna gumka. To klikacie w to tło, już nie macie. No i tutaj to sobie dajmy, nie wiem, na jakiś fajny kolor. Znaczy ja, ja tutaj dam nałożenie gradientu taki. E, obrys dam, by był. Te. Zmniejszę sobie. I to, by, i to dajmy z tej strony bardziej. I mamy. Jedno z głowy. Teraz kontrol C, V. Mamy jeszcze jedno. Już kolejna strzałka jest. I to już praktycznie wszystko. I teraz tylko klikam znowu w plik. I tutaj zapisz jako. I tam będziecie musieli tylko wybrać format. E, koniecznie wy, e, wybierzcie albo J P G, albo P N G, bo inaczej e, nie będziecie mogli po prostu tego wrzucić jako miniaturkę, bo e, niestety jako pierwsze pewnie wam wyskoczy P S D lub nie wiem, e, czyli format, of, czyli oficjalny format Photoshopa. Więc koniecznie wybierzcie albo J P G, albo P N G. Ja jestem zwolennikiem P N G. Więc to cóż. No to już mamy gotow-, gotową miniaturkę na live. Więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie lajka w górę. Koniecznie ten film, wbijcie też na różne social media, w tym też na mój fanpage. Jeżeli chcecie, abym zrobił Wam grafikę, to wbijajcie na mój właśnie fanpage. Tam będziecie mieli też, e, ze mną kontakt, a my Wam zrobimy, e, grafikę.
A więc ja się tymczasem z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć. Nara.